Siemanko, z tej strony Nataniel. Dzisiaj zagramy w Multicrafta. Chwila, tu tylko drzwi zbiorę, dobra. W tym odcinku zbudujemy sobie tymczasowy domek. Albo nie, zbudujemy zagrodę najpierw. I później zwierzęta wrzucimy do niej. Zagroda będzie tutaj. Tu, o. Tutaj na dole, gdzie ta kropeczka jest, dobra. Teraz trzeba zejść tylko. I zagrodę myślę, że tak da się. Zagroda będzie najdalej, jak się da zrobić. Dobra. Takiej wielkości będzie zagroda. Takiej. I tu już zaczynam budować tak. Wilczku, co się dzieje? Tu wbijamy się w powietrze. Albo nawet tu zrobię tak. Nie, nie, to nie może być. To nie może być. To nie może być. N. Jak coś, to to złote to jest do domu, bo mam podłogę złotą. Na 3, na 4, na 5, na 6. Ok. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Dobra. 5, bo jeszcze ten z dołu jedno. Raz, dwa, trzy, cztery. To jest ile? Raz, dwa, trzy, cztery. Raz. Tutaj. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. I tutaj to trzeba zbudować. A mnie to denerwuje ta kropka. Czasami się przydaje, a czasami nie. Ale tak to trzeba będzie. Tu dobra, niech taka będzie zagroda. Jeszcze raz, dwa, trzy. O. Zrobimy tak. O, tu. I tu jeszcze jakiś domek może było, albo coś takiego zbudować. Jak chcecie najwięcej Multicrafta, to piszcie w komentarzach. Albo jak ten. Albo napiszcie co. Clash of Clans, takie rzeczy. Dobra, to ten. Ja zrobię to tak jak tu mam. Tu te mury jeszcze zrobię. I widzimy się u was za chwilę, a u mnie za długo. Dobra, narka.
Dobra, jestem. Już zbudowałem mury tutaj, tutaj i tutaj też zbudowałem mur. Wejście tu jest takie piękne. <clears throat> I teraz myślę, że po reklamie powiem wszystko. Dobra, reklama się już skończyła, tu się drzwi otworzyły. Więc teraz będziemy produkowali zwierzęta, to <clears throat> tak. To się robi tak. Idzie się za swój domek i robi się drop, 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 drop. I tak się rzeczy dropi. I wszystko jest na dole w jednym miejscu. Dobra, pokażę wam. Wystarczy, że zrobicie tak. Mi się zbagowało. Na szczęście. Już macie wszystko w ekwipunku. Dobra, czy mam Dobra, wlatujemy. Albo nie, będziemy z góry trącić zwierzętami. To tak. Wchodzimy w ekwipunek. Tu. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. O, i to są zwierzęta. To jest kura, królik, kura, kot. I teraz te bierzemy. Tak z 10 sztuk. To, to i to. Dobra, granatowy pamiętam. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10. Dobra, teraz granat 11. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, 10, 11. Dobra, gotowe. O, to stajniaki. Ja mu powiększę tę zagrodę. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. O matko, już mi się nie chce. Raz, dwa, albo chwilę. Trzy, da się tak? Trzy, chwilę. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Raz, dwa, trzy. Uuu.
Krówko. Krówko. Muszę te dwie krowy zabić. Jedna. Raz, dwa, trzy. Piąte, szóste. Wiecie co? <clears throat> Zrobię pauzę i szóste miałem. Siódme, ósme, dziewiąte, siódme, ósme, dziewiąte, dziesiąte, 11. I wiecie co? Zrobię pauzę i pokażę wam, jak już wszystkie zwierzęta będę miał. Dobra, to za chwilę się spotykamy. Dobra, nie wiem, który raz już się witam. Jestem znowu, wszystkie zwierzaki. Wszystko, co było, tu wam pokazuję. To wszystko jest po 11 razy. Może nawet niektóre więcej. Rozumiecie? Nawet więcej jest niektórych. Już tu mi uciekały, więc pomyślałem, że ła, jak robię światło, to już tak zrobię, żeby było coś widać i zrobiłem jedno wyżej. Ale się namęczyłem, to wszystko mi godzinę aż zajęło. Dobra, tu mam jeszcze to, jak powinniście pamiętać, jak coś, to wejść ten mój wcześniejszy odcinek. Tu wam pokażę, jak zrobiłem, żeby mi nikt nie wchodził i ginął tylko. Tu. Dobra, może to już na pewno wiecie, ale tu lawa. A ja nie wiem, czy tam nawet skończyłem. Pamiętam, że robiłem. Tu jeszcze leciałem, skręcałem. Już po trzy zacząłem robić. Bo mi przechodzili przez dwa. I dotąd zrobiłem. Aha. Po cztery nawet. No. Przepraszam za te dźwięki, mamo coś robi. Tu chciałem zrobić kopalnię. Nie wyszło, więc zamurowałem. Dobra, nie mogę zamurować mocniej, nie, to nie. Tu jak TNT. A poczekajcie, czy przypominacie sobie, pytam się tego, niech napiszą w komentarzach ci, co oglądali mój pierwszy odcinek. Czy przypominają sobie to, co tam wisi? Ten piesek z TNT.
Przepraszam za ten dźwięk, to moja siostra weszła do pokoju. Ci, co nie oglądali, to pokażę jeszcze piwnicę i zakończę ten odcinek. Tu mi się zrespiły nowe. Przepraszam za to, to moja głupia siostra. Dobra. Tu jest piwnica, tu są łóżka małżeńskie. Nie powiem do czego. I tu jest najważniejsza rzecz. Tu jest basenik. Tu mamy telewizor. Na pełnym wypasie. Albo komputer. Dobra, piszemy. Nie, zamurowałem się. A czekajcie. Bo był taki kamień co do klawiatury, kurde, tylko gdzie on był? Może no. Jeżeli dobra, kotku, nie martw się. Jaki kot miauczący. Dobra, nie wiem, gdzie to jest. Niech będzie tak już. Taki kamień podobny do klawiatury, ale nie ma, dobra. To wychodzimy stąd. Elo mordy. Narka, ziomeczki. Dupeczki. O, już się dzień robi. Patrzcie, jak to pięknie wygląda. Tu. A, ten, kto nie widział, pokażę. Nie mów, że drzwi. A nie. Drzwi zniszczyli. Dobra, to jak już widzicie, że mam złotą podłogę, będę miał wszędzie. Jeszcze do góry chcę to samo zrobić. Złota, rozumiecie, to jaki bogaty jestem na pełnym wypasie, a tam mam schody złote nawet. Patrzcie, tu się wchodzi. Teraz oczywiście będzie mi koleś chciał wejść. No kurde. Człowiek! Gdzie? A nie, to jest moja piwnica. Czy nie piwnica, tylko schowek na rzeczy. Tu są schody. O, tu się idzie, tu można iść do pokoju. Tu się dalej idzie, klatka schodowa jest. Tu się idzie. Tam były drzwi. Tutaj były drzwi do kolejnego pokoju. Czy na kolejne piętro, nie pokoju. No kurde.
Już to mnie wkurzyło. Jak była ta przerwa, jak robiłem te, no i to jest to na górę, jak była ta przerwa, to chyba mi ze 100 reklam wyskoczyło. Dobra, idziemy na dół i kończymy. O, ten odcinek. No nie mów, że nie wyjdziesz teraz. Wiecie co, ja idę na skróty. No nie, już tu całe zrobiłem, nie, fu. Dobra. Kotku, co się dzieje? Kto ginie? Kto ginie? Nie, ktoś zginął. Tu jest wyjście. Zaraz rozwalę ścianę i wyjdę. No. Dobra, to takim akcentem kończymy. Lajkujcie, komentujcie, subskrybujcie i wiecie, jak najwięcej. Narka!